Dzień dobry, nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo chciałam Państwu powiedzieć kilka słów na temat ksiąg wieczystych, jak z nich korzystać jak najprościej, ustalić i dowiedzieć się wszystkiego, co jest związane z daną nieruchomością, gdyby Państwo chociażby chcieli ją nabyć, ale także wielu innych rzeczy możemy się dowiedzieć z ksiąg wieczystych, jeżeli mamy taką potrzebę, bądź też sami chcemy zamieścić jakiegoś rodzaju wpis. Więc przede wszystkim są elektroniczne księgi wieczyste, dostępne dla każdego, bezpłatnie. Jeżeli wejdziecie Państwo na stronę rządową, to online oczywiście te księgi wieczyste można zobaczyć. Jest ustawa o księgach wieczystych i hipotece, bardzo krótka ustawa, którą myślę, że każdy z Państwa może przeczytać. Ustawa dosłownie, jak Państwo wydrukujecie, zajmuje czternaście stron, także nie ma problemu z tym, żeby zapoznać się w całości z jej treścią. A naprawdę warto, bo zawiera kilka istotnych przepisów, które wpływają na to, żeby obrót prawny był zabezpieczony. Bo to, co znajduje się w księgach wieczystych, Państwo możecie sprawdzić, te wpisy są objęte domniemaniem dobrej wiary ksiąg wieczystych. I chciałabym, żeby Państwo wiedzieli, chciałabym to podkreślić, że oczywiście, że jest tak, że jeżeli jest wpis, który nie odzwierciedla rzeczywistości, czy jest niezgodny z rzeczywistym stanem prawnym, to ten wpis może być zmieniony. I wcale nie jest tak, że jeżeli dany wpis jest w księdze wieczystej, to z pewnością ten wpis jest, wpis jest zgodny z prawem, co nie zmienia faktu, że jeżeli zostanie nam sprzedana nieruchomość i my, opierając się o to, co mamy w księgach wieczystych, będziemy działali w dobrej wierze, to ta dobra wiara ksiąg wieczystych będzie nas chroniła. I niewątpliwie taki zakup, jeżeli się okaże, że jednak są jakieś obciążenia, hipoteki, służebności, będzie uznany za wadę prawną przy zakupie takiej nieruchomości. Niemniej, żeby Państwo byli w stanie to odczytać, bo bardzo często klienci mi mówią, że kiedy przyszli do notariusza, żeby zakupić nieruchomość, to on oczywiście odczytał cały akt, w którym pisze, tak, jakie są wpisy w księdze wieczystej, jakie są w dziale trzecim, w dziale czwartym, natomiast im to zupełnie nic nie mówiło. Akt był stosunkowo długi i nie byli w stanie zrozumieć dokładnie tego wszystkiego, co było wypisane. Chociaż większość notariuszy wiem, że bardzo stara się tłumaczyć klientom, jakie są wpisy i jakie one mają znaczenie prawne. Niemniej wcześniej warto samemu się z tym zapoznać, szczególnie, że jest to tak łatwe. Po pierwsze, jeżeli chcą Państwo znaleźć księgę wieczystą nieruchomości, której księgi wieczystej jeszcze nie znacie, to zarówno poprzez e, ulicę, jak i poprzez numer działki jesteście Państwo w stanie ustalić, jest dużo takich płatnych portali, na których za naprawdę symboliczną kwotę pięćdziesiąt złotych możecie Państwo ustalić numer księgi wieczystej. I kiedy ustalicie ten numer księgi wieczystej, wystarczy wejść na stronę rządową ksiąg wieczystych i tam już bezpłatnie możecie Państwo przeglądać całą księgę wieczystą.
Tutaj chciałam Państwu zwrócić uwagę na ten artykuł, bo myślę, że on jest istotny, gdyż klienci często się do mnie zwracają z pytaniami o niego. Mianowicie artykuł dziesiąty stanowi o niezgodności ze stanem prawnym. W razie niezgodności między stanem prawnym nieruchomości ujawnionym w księdze wieczystej a rzeczywistym stanem prawnym, czyli kiedy mamy przykładowo tak najprostszą sytuację, wpisanego właściciela w księdze wieczystej i kierując się tym domniemaniem, nabywamy od tejże osoby nieruchomość, a potem się okazuje, że nie ta osoba była właścicielem nieruchomości, wówczas, jeżeli albo jest to dotknięte, jest wpisane błędnie, albo jest dotknięte wpisem nieistniejącym, obciążenia lub ograniczenia, można żądać usunięcia tej niezgodności. Oczywiście takie często roszczenia się zdarzają w sytuacjach zasiedzenia. Czyli gdy była taka sytuacja, że ktoś porzucił jakąś nieruchomość, sprzedał jakąś część, nie wiedząc, że zostawia jakąś inną część, to się zdarzało w dawnych czasach, że kiedy były zamieniane te nieruchomości, nie wszyscy zorientowali się, jaka część nieruchomości należała do określonej działki, czy też księgi wieczystej, albo też zgadzali się sąsiedzi często, klienci mówią, że po prostu na zasadach dobrego współżycia międzysąsiedzkiego zgadzali się, żeby ktoś zajmował jakąś część ich nieruchomości. Wówczas, jeżeli nastąpi zasiedzenie, a można to uczynić sądownie, poprzez wpis do księgi wieczystej nastąpi zmiana właściciela. Natomiast takie sytuacje, które już są bardziej niepokojące, tak, no i oczywiście Państwo, nabywając nieruchomość, nie będziecie o tym wiedzieli, że ktoś już ją zasiedział, bo może być taka sytuacja, że po czterdziestu latach niebycia na danej nieruchomości właściciel zbędzie ją w formie aktu notarialnego. Natomiast to zbycie nie spowoduje, że ktoś, kto przez trzydzieści lat ją zasiadywał, tak, czyli przyjmuje tą złą wiarę, ponieważ możemy zasiedzieć w dobrej albo złej wierze, zła wiara trwa trzydzieści lat. Jeżeli ktoś ją zasiedział w ciągu trzydziestu lat, to nabędzie do niej prawo, jeżeli zgłosi takie żądanie do y, sądu. Y, I sąd uzna, że rzeczywiście te trzydzieści lat upłynęło i wszystkie przesłanki zostały spełnione. Y, niemniej w takiej sytuacji przerwanie tego biegu zasiedzenia następuje albo przez czynność sądową, albo faktyczną, ale faktycznie kiedy ktoś wykazuje, że zachowuje się jak właściciel, kiedy nastąpi to już po czterdziestu latach, nie będzie miało to skutku prawnego, ale ta wada prawna będzie istniała i Państwo oczywiście będą mogli się domagać od właściciela zwrotu zapłaty, kiedy się okaże, że ktoś inny został ustalony jako właściciel. Natomiast bardzo często jest tak, że Państwo zgłaszacie się do mnie, bo na przykład chcielibyście właśnie zasiedzieć, a nie chcielibyście, żeby coś w międzyczasie się zdarzyło. Wówczas można wnieść do sądu razem z wnioskiem o zasiedzenie wniosek, aby sąd zabezpieczył takie postępowanie poprzez wpis w księdze wieczystej, wpis ostrzeżenia o toczącym się postępowaniu. I myślę, że to jest istotne, bo często pojawiają się takie wpisy i Państwo nie jesteście w stanie ich znaleźć w księdze wieczystej. Jak wejdziecie Państwo na księgę wieczystą, mamy cztery działy.
I teraz w trzecim z nich są ostrzeżenia, prawa, ograniczenia i tam też wpisane jest ostrzeżenie o toczącym się postępowaniu. Jeżeli jest wpisane takie ostrzeżenie, to powinni Państwo bardzo dokładnie zbadać, jakiego rodzaju postępowanie się toczy, z jakiego tytułu, no i czy ono i w jaki sposób będzie wpływało na samą nieruchomość, jej wartość. Mogą być naprawdę bardzo różne sytuacje życiowe. Często jest tak przy dłużnikach, że w związku z tym, że prowadzone jest jakiegoś rodzaju postępowanie, chociażby o zapłatę, a mamy świadomość, że dana nieruchomość jest jedyną nieruchomością dłużnika i będzie się chciał wyzbywać majątku, wpisujemy takie ostrzeżenie. Często też wpisany jest zakaz zbywania. Tak, ale jeżeli Państwo spojrzycie na księgi wieczyste, to naprawdę tam wszystko będzie pisało. Czy zakaz zbywania, czy zakaz obciążania nieruchomości, czy ostrzeżenie o toczącym się postępowaniu, czy wreszcie służebności. Bo naprawdę nie bez znaczenia jest, czy dana nieruchomość jest obciążona jakimiś służebnościami, czy nie. Czy służebność polegająca na dożywociu chociażby, tak, czyli dożywotniej możliwości korzystania z tego mieszkania. Jeszcze kilka lat temu było standardem, że wpisywana była umowa dożywocia na całości nieruchomości. W tej chwili najczęściej jest to ograniczone do jakiegoś jednego pomieszczenia, kuchni i pomieszczeń, które są wspólnymi. Natomiast wcześniej naprawdę standardowym było to, że ktoś mógł korzystać z całości nieruchomości. Więc tak naprawdę nabywaliby Państwo coś, z czego w ogóle nie mielibyście możliwości korzystania. Jest to szalenie istotne. Oczywiście to, co Państwo w pierwszej kolejności zazwyczaj sprawdzacie, to hipoteka. Ona się znajduje w dziale czwartym. No i warto zerknąć, jakie jest wartości, jakie są tam obciążenia. Tutaj wpisałam Państwu, jak, z jakimi najczęściej pytaniami się do mnie zwracacie, czy te służebności chociażby będą ujawnione. Sprzedaż kilku podmiotom pojawiała się w takich sytuacjach, kiedy notariusze, przekazując tą informację o sprzedaży, mieli na to trzy dni. I niestety, jak ktoś był nieuczciwy, to mogło być tak, że w ciągu tych trzech dni sprzedał jeszcze piętnastu podmiotom w dziesięciu czy piętnastu różnych notariuszy, raczej piętnastu, bo notariusz by nie dopuścił takiej sytuacji, żeby dwa razy u niego sprzedać tą samą nieruchomość. Ale teraz już jest to bardzo utrudnione. Chociaż gdyby ktoś w ciągu jednego dnia próbował to zrobić, to niestety obawiam się, że wciąż trudno by było zauważyć takie, taką sytuację. Oczywiście wszyscy, którzy uczestniczymy w tym obrocie, sprawdzamy to do ostatniego momentu, czy jest wpis taki przed podpisaniem aktu notarialnego. Niemniej, jeżeli ktoś bardzo będzie chciał, to zawsze może oszukać. I trzeba na to zwracać uwagę, żeby sprawdzenie tego wpisu w księgach wieczystych było na moment podpisywania umowy, nie miesiąc wcześniej czy dwa miesiące wcześniej.
Tutaj chciałam Państwu pokazać, jak wygląda ta strona ksiąg wieczystych, ponieważ dużo osób zupełnie bezsensownie wchodzi na te płatne strony, które są reklamowane i w związku z tym są wyżej pozycjonowane w Google i po prostu nie wiedzą o tym, że wystarczy wpisać E K W M S kropka gov kropka p l i tutaj Państwo spokojnie za darmo możecie oglądać księgi wieczyste. To, co chciałam Państwu pokazać, to jest pierwsza strona. Na tej pierwszej stronie wyświetlą się Państwu numer księgi wieczystej, typ, oznaczenie, data. To, co jest ważne, to powinni Państwo sprawdzić. Przede wszystkim oczywiście nabywając nieruchomość, to jest dla Państwa kluczowe, co nabywacie, czyli gdzie jest położona, jaka jest powierzchnia, jakiego rodzaju jest to prawo. Zdarzają się nieruchomości, które były kiedyś jeszcze budowane i w których nie ujawniono na przykład budynku, że mamy samą nieruchomość gruntową. Warto zadbać o to, żeby ten wpis był zgodny z tym, co Państwo chcieliby nabyć. Oczywiście sprawdzamy, czy nabywamy nieruchomość gruntową, jeżeli nieruchomość gruntową, czy nieruchomość budowlaną, czy nieruchomość rolną, jeżeli rolną, jakiej klasy. Wszystko zależy od tego, co Państwo chcecie i na jaki cel nabyć. Niemniej w księgach wieczystych naprawdę dużo możecie przeczytać, więc warto je dokładnie przeanalizować. Tutaj Państwu pokazałam, jak to wygląda. Mamy pierwszą część, czyli dział pierwszy, w którym mamy oznaczenie właściciela, dział drugi, dział trzeci i dział czwarty. Te, które Państwa najbardziej będą interesowały, to oczywiście dział drugi, kto jest właścicielem i kto może Wam zbyć tą nieruchomość. Dział trzeci, który mówi o prawach, roszczeniach i ograniczeniach. I tu powinny być te wpisy, które mogą Państwa niepokoić i powinny powodować, że Państwo to dokładnie sprawdzicie. I dział czwarty dotyczący hipoteki. E, hipoteka. Są różne rodzaje hipoteki. Jest hipoteka umowna, jest kilkanaście, kilkanaście przesadziłam, kilka rodzajów hipotek. Niemniej oczywiście ważna jest kwota, na rzecz jakiego banku. Jak Państwo decydujecie się na zakup takiej nieruchomości, pomimo że jest obciążona hipoteką, to oczywiście najkorzystniej zrobić w ten sposób, że tą część, która jest należna bankowi, zwrócić się do banku, ten dłużnik powinien uzyskać zaświadczenie, ile będzie spłaty, o tym, że bank zwolni tą hipotekę, jeżeli do niego zostanie wpłacony na określony rachunek bankowy określona kwota. I po takim zaświadczeniu przelewacie Państwo część wynagrodzenia z tytułu nabycia nieruchomości właśnie na ten rachunek. Tutaj jeszcze na koniec chciałam Państwu pokazać kilka rzeczy, które, rzeczy, praw, które możecie Państwo wpisać do Księgi Wieczystej. Mało osób o tym wie, a można ujawnić w księgach wieczystych zarówno prawo najmu, prawo dzierżawy, prawo odkupu czy pierwokupu. Myślę, że prawo pierwokupu jest jednym z tych praw, które są szalenie istotne, żeby je ujawnić, czy też umowy dożywocia, bo y, taka umowa, która jest zawarta tylko pomiędzy państwem, a nie ujawniona w księdze wieczystej, y, nie może powodować negatywnych skutków dla osoby, która działa w dobrej wierze i o niej nie wiedziała. Więc oczywiście to nie powoduje utraty przez państwa prawa, ale no, znaczące problemy z tym powstaną i myślę, że bezsensowne Bo wystarczy jeden wpis do księgi wieczystej, który naprawdę nie jest drogi, żeby to Państwa prawo istniało w księdze wieczystej i macie je zagwarantowane w ten sposób, że każda osoba będzie miała obowiązek, a właściwie zostaje w ten sposób przez Państwa poinformowana, a zatem Państwo możecie już czuć, że każdy wie o zawartej przez Was umowie, a jeżeli tego nie sprawdził, to działał na swoją niekorzyść. Natomiast Państwo w ten sposób niewątpliwie będziecie znacząco zabezpieczeni, więc przy tak niewielkiej kwocie wniosku o wpis naprawdę warto go dokonać. Tutaj Państwu pokazałam jeszcze kilka innych roszczeń, które moglibyście wpisać i nad którymi naprawdę warto się zastanowić, szczególnie przy dłużnikach. Wiecie Państwo, że teraz jest coraz trudniejsza sytuacja na rynku i kiedy jest tak, że przysługuje Państwu do prawo do przeniesienia własności nieruchomości, to to prawo powinniście wpisać. Bo bez tego wpisu naprawdę ktoś, komu zbywa się nieruchomość, nie będzie odpowiadał, a dłużnik zazwyczaj już nic nie posiada. Dlatego też, gdyby Państwo mieli do mnie pytania, bo oczywiście o księgach wieczystych można by mówić dużo, dużo dłużej, to zachęcam do komentowania. Ja postaram się jeszcze Państwu przygotować w innych wideo różne materiały, które będą takie praktyczne, ale gdyby mieli Państwo do mnie uwagi z tego zakresu jakieś albo chcieli zapytać o coś, to bardzo zapraszam. Na dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia.